I ponownie na polu. Już wróciłem po awarii, jestem, robię, ryję. Ale nie jestem zadowolony za bardzo na razie z rezultatów, jak to wygląda. Mam nadzieję, że się to trochę poprawi. Aczkolwiek powiem wam, że po założeniu tych talerzy zagarniających z tyłu, no to nie jest za ciekawie. Ta kukurydza się tam napycha. Jeżeli chodzi na tą chwilę, mogę powiedzieć, że jeżeli chodzi o pracę dwuetapową tym agregatem w kukurydzisku, lekko nie jest. Lekko nie jest. Jeżeli ja mam jeździć 5,5 na godzinę, no to trochę taka słaba robota, żeby to wszystko mogło tam, cała masa, żeby mogła przechodzić. Wiecie, gdybym tutaj miał rozstawiony agregat na 75 cm, nie byłoby najmniejszego problemu. Mógłbym jechać w metrowe chwasty albo nawet i więcej. To naprawdę nie byłoby najmniejszego problemu. Natomiast tutaj no jakiś tam jest. Dobra, ja się tutaj nawrócę. Ja się tutaj nawrócę. Pomału. Jedziemy sobie tam dalej. Dlatego mówię, no jeżeli chodzi o dwuetap, to dużo lepszym rozwiązaniem byłoby coś na miarę tego Slaja, którego miałem na testach. Bardzo przyjemnie się tam tym agregatem robiło, dwuetapowo, naprawdę, naprawdę super. Aczkolwiek pole po przejechaniu wygląda dosyć ciekawie, dosyć fajnie, nie ma naprawdę na co narzekać. Ale jedynie ten problem z zapychaniem. No nie przechodzi ta masa tak jak powinna. Nie przechodzi ta masa tak jak powinna. Takie jest moje zdanie. Ktoś może mieć inne. Ja uważam, że to powinno zdecydowanie lepiej iść. Także moje przygody tutaj z uprawą rozpoczęły się, można powiedzieć, od awarii. Awaria goni awarię. Nie rozkłada mi się za bardzo też jedna łapa. Nie wiem dlaczego. Przyjadę do domu, to będę to sprawdzał. I słuchajcie, tak się kurzy tutaj, że ja normalnie nie widzę, co się dzieje pomiędzy tymi łapami. Czy to się zabija, czy się nie zabija. Jak to jest. Na razie jadę powolutku. Aczkolwiek widzę, że tutaj nie ma dużo mulczu, to pojadę szybciej i zobaczymy, co się będzie działo. Bo jak jadę szybciej, to lepsze te rowki się robią. Są lepsze te pasy. Ale no ryjemy. Głębokość mam z 25 cm ustawioną. Myślę, że naprawdę nie ma sensu głębiej ryć. No za szybko, za szybko. Za szybko, bo tutaj już mi się jakieś tam zielsko przypchało środkiem. Może zaraz to przejdzie. Zaraz się okaże, czy przejdzie, czy nie przejdzie.
I tutaj było robione talerzówką. A slajem na tamtym polu, na którym jest teraz no-till, to wjechałem prosto w ściernisko. Nie miałem problemów z zabijaniem ani razu. Raz na początku, jak był źle ustawiony. Jak później go ustawiliśmy tak jak trzeba, robota szła jak się patrzy, naprawdę. Dobra, muszę tutaj podnieść też, bo widzę, że tutaj nie kręci się kółko. Ciężko jest tutaj też z drugiego powodu, żeby bardzo silne wiatry i kukurydza była tutaj połamana. I to też może mieć jakąś tam zależność. Ale największą taką krecią robotą robią tutaj te tylne takie talerze zasypujące. I one blokują po prostu tą masę i ta masa nie może przejść. Już tutaj się blokuje. Już powoli łapie mnie frustracja. Można by było powiedzieć, że sobie nawymyślałem głupot i teraz mam za swoje. Być może, nie wiem, nie spodziewałem się, że tak będzie. Ale no trudno, nikt nie powiedział, że będzie łatwo. Zawsze początki są trudne. A to też jest pierwsza praca, pierwszy początek. Ale naprawdę myślałem, że będzie łatwiej, dużo szybciej. No niestety myliłem się. Gdybym tych talerzy nie założył z tyłu, to bym tutaj, myślę, zapierniczał 8 na godzinę, jak nie 10. Bo są miejsca, gdzie potrafię tyle jechać. Jak widzę, że nie ma tych badyli tak środkiem czy coś, to potrafię jechać naprawdę szybciej. Tylko że wiecie, ja tutaj, o teraz, zobaczcie. Teraz 7,5. I wszystko ładnie idzie. Chodzi o to, że jest też kurz. Ja nie widzę, co tam się dzieje na dole, więc nie zawsze mogę sobie tak poszaleć. Dobra, ale do końca trzeba nawracać. <clears throat> Mówi się czasami, że wolniej, ale żeby szło. No ja też wyznaję taką zasadę, że wolę teraz jechać trochę wolniej, żeby szło cały czas, niż jakby miał co chwilę się zatrzymywać. Ale czasami nawet jak jadę wolniej, to nie idzie. No i mówię, zatrzymuje się to wszystko tam na tych durnych talerzach. Ja nie wiem, moim zdaniem źle to jest zrobione i tyle. Źle to jest zrobione i mogło być na pewno lepiej to rozwiązane. Przede wszystkim no jest parę rzeczy, których bym poprawił, tak? Ja to już mówiłem niejednokrotnie. Ogólnie maszyna jest bardzo fajna. Jakby tak jeszcze kilka rzeczy dopracować, rozwiązać inaczej, to by był naprawdę luks. Tylko to też kasa. Kasa, dużo kasy.
No ale, no trudno. Trzeba jechać tak jak jest. I mieć nadzieję, że będzie dobrze. I ja jadę! Jadę. Nic mi innego nie pozostało. Jak to się mówi? Jeździć, obserwować. Jeździć, obserwować. Tutaj już zrobiłem tą część. Teraz mi zostało tylko jeszcze tutaj kawałek. Więc mam nadzieję, że to zmęczę. Drugie pole mam takie samo. Więc przede mną jeszcze albo fajna robota, albo trochę nerwów. Zobaczymy, jak będzie. Nie wiem, czy mówiłem to wam, co mam w zbiorniku. W zbiorniku mam fosfor. Fosdar 40. I tego fosforu podaję tutaj 50-55 kg, więc nie za dużo. Zasobności tutaj na tych polach są naprawdę fajne. Potas jest bardzo wysoki tutaj, natomiast fosfor był tam chyba średni, czy dosyć wysoki, już nie pamiętam. Więc postanowiłem, że podam pod soję trochę tego fosdaru. Był w dosyć dobrej cenie ten nawóz, dlatego go postanowiłem kupić i go tutaj zaaplikować. Powiem wam, co jest fajną rzeczą. Fajną rzeczą jest to, jak fendt sobie tutaj pracuje. Ja teraz jadę co prawda powoli, jadę teraz na ścieżce. Zagłębiłem jeszcze troszeczkę bardziej agregat z przodu. I zobaczcie, on ma 1280, 1300 obrotów. Także naprawdę, naprawdę fajnie, chociaż ta jedna rzecz daje radość. Jestem już na drugim polu. I tutaj mamy już 8 na godzinę, 8,5. I na razie idzie. Jakby tak szło tam od początku, no to by było naprawdę super. Natomiast no tam straciłem dosyć naprawdę dużo czasu, bo wydajność miałem słabą. Natomiast tutaj, jeżeli tak będzie cały czas, to naprawdę szybko to zrobię. A tak bym chciał. Chciałbym to szybko zrobić i wrócić już do domu, bo mam już dosyć.
Słuchajcie, słońce już powoli zachodzi, już zaszło nawet. Ja zacząłem robić, teraz zaczęło mi to iść. Pogrzebałem delikatnie, na razie mi błędu z aparatu wysiewającego nie wywala. Zapychać się tak nie zapycha, o, ale teraz akurat jak zacząłem nagrywać, to przecież musi złapać, nie? Kawałek śmiecia takiego. Kawałek takiego śmiecia. Więc nie jest tak źle. Najważniejsze jest to, że mogę tutaj robić naprawdę prędkością 8,5 na godzinę jeżdżę. Także hektary wtedy ubywają, bo inaczej jak jeździłem tam tak powoli, to naprawdę nic fajnego. Nic fajnego, powiem wam. Robota się dłuży, człowiek się denerwuje, jak nie idzie tak, jak ma być. Także powoli kończę tą relację. Te pierwsze przecieranie maszyny to zawsze jest takie trochę irytujące. Mam nadzieję, że teraz moja irytacja skupiła się tutaj na tych moich polach i jak wyjadę już na siewy do swoich klientów, to wtedy już ta irytacja nie będzie mi potrzebna, tylko z uśmiechem na twarzy będę pokonywał kolejne hektary. Wszystkiego dobrego wam życzę, do usłyszenia i do zobaczenia w kolejnym. Cześć! I na koniec dnia przyszło mi stać. Jedzie. I pojechał. Czas do domu, moi drodzy.